Cześć, cześć, przychodzę tutaj do Was po pewnym czasie, bo zmieniamy tematykę kanału. Będziemy sobie rozmawiać o włosach, słuchajcie, o zdrowej pielęgnacji włosa. Ja nazywam się Patryk Antosiewicz, jestem market partnerem w firmie Monat w Polsce. Podkreślam, bo jesteśmy już w 5 krajach. I będziemy sobie rozmawiać o zdrowej pielęgnacji włosa. Niestety świadomość na temat pielęgnacji włosa nie jest jeszcze wystarczająca w Polsce i chcę to robić razem z Wami, żeby Was uświadamiać w tym, dlaczego bardzo ważne jest to, co nakładamy na włosa, ile nakładamy na włosa, po co nakładamy na włosa i jaki efekt na tych włosach będziemy uzyskiwać. Porozmawiamy sobie w pierwszej kolejności o tym, po prostu o włosach, o tematyce włosów. Następnie poruszymy sobie tematykę poszczególnych produktów, które są w firmie Monat, jak ich używać, ja Wam wszystko pokażę, więc oczywiście zapraszam tutaj, ale to ma być przede wszystkim Wasza świadoma pielęgnacja włosa. Chcę, żebyś tu była i chcę, żebyś tu był ze mną, żebyś miał świadomość tego, jak można zmienić swoje włosy za pomocą produktów bardzo dobrej jakości, bardzo korzystnych i produktów, które starczają na bardzo długo. Zobacz moje włosy, one są teraz niemyte 3 dni, nie są przetłuszczone, nie ma z nimi żadnego problemu z tego względu, że już 2 miesiące używam pielęgnacji od Monat. Co jest ważne? Może zacznijmy od tego, co jest ważne. Regularność, zwykłe mycie, tylko róbmy to właściwie. Nie wszyscy wiedzą, jak myć włosy. Wiem, że to brzmi komicznie. Niektórzy wchodzą pod prysznic, myją włosy chociażby żelem pod prysznic i uważają, że to jest ok. To nie jest ok. Robicie najgorszą rzecz, jaką możecie. Kładziecie żel, który nie jest przeznaczony do włosa, z SLS-ami, z silikonami, który nam zakleja, z parabenami, czyli z wszystkimi tymi konserwantami na włosa, przez co powodujemy, że ten włos jest po prostu osłabiony, wypada nam nadmiernie albo jest przyklejony do skóry głowy, a potem się dziwimy, że robimy tak i mamy pełno włosów w ręce. No nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby ta pielęgnacja była świadoma i dobrze dobrana, bo to jest pół sukcesu. Więc ja Was zachęcam do obserwowania kanału, zapraszajcie znajomych, będą fajne konkursy, także korzystajcie, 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 korzystajcie z wiedzy, korzystajcie z mojego doświadczenia i ja skorzystam z Waszego doświadczenia, jeżeli będę mógł również z Tobą działać. Więc to jest dla mnie cenne, dla Ciebie jest cenne, Ty masz coś dobrego, ja mam coś dobrego, ja wiem, że robię coś dobrego, wiem, że przekazuję wiedzę, którą nie znajdziecie na stronie Monat chociażby lub na internetach, tak to nazwijmy, tylko ja coś wiem więcej, więc chętnie Wam powiem, chętnie się z Wami podzielę. Tymczasem uciekam jeszcze coś porobić, póki jest jasno. Do zobaczenia i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!